Were in the yardmaster's office when they heard Henry's whistle. There he was, steaming out of the station with his long, heavy train called the Flying Kipper. "What route is Henry taking tonight?" asked the driver. "The coastal run, it's the quickest." "But I told you that's dangerous for a big engine like Henry." The yardmaster quickly phoned the signalman. Henry roared past the signal box. "I'll soon make up for lost time."
Cześć, z tej strony PLBartoszPL, a w ten ben... Nie chcę przedłużać jakoś tego filmu, żeby ten, więc zaczynamy z odcinkiem. Chyba, chyba niektórzy znają coś takiego jak Tomek i Przyjaciele. Niektórzy. Pewnie prawie nikt nie zna tego i wszyscy pewnie to, to nienawidzą, ale ten. Są ludzie, którzy robią modeli, re, modele repliki z, z, tych, z tej serii o pociągach. I ten, one są po prostu piękne, jak ludzie po prostu robią, to, to wygląda świetnie, po prostu te repliki wyglądają. I postanowiłem, że zrobię swoją własną replikę. Szukałem to, kiedy ogląd-, nigdy za bardzo nie lubiłem, ale potem zacząłem oglądać Tomka. I ogólnie postanowiłem, że żeby, żeby zrobić lokomo-, że zrobię lokomotywę. Henia. Tak, tą lokomotywę numer trzy. Zacząłem od robienia zrobi, które po prostu wziąłem na, inter-, na internet i znalazłem jakieś koła od Tomka i potem wziąłem, po prostu wyskalowałem je na, na wielkość dla Henia. Na są strony z Behind the Scenes, więc ten, jak Wikifandom albo ten. No to po prostu wziąłem sobie i, zro-, i wziąłem, jak pościągałem kilka zdjęć i zacząłem modelować. Najpierw trzeba było przymodelować wszystkie zdjęcia, powiększyć wszystkie zdjęcia do, do danej wielkości, żebym mógł zrobić wszystkie części. Jak tutaj widzimy, zacząłem robić koła. Potem, co potem powiem, co się stało, co, co z-, zrobiłem źle. Jak zacząłem modelować koła, zacząłem drukować kolejne części. Jak widzimy, tutaj są niektóre części drukowane. Drukowałem tutaj właśnie kabinę i ona nie wyszła za dobrze. No wyszła dobrze, tylko po prostu ona była za niska. Co potem dopiero za, za późno tego, co zauważyłem. Potem zacząłem rysować, malować i sobie pomyślałem sobie, a wejdę sobie. Tomek też miał książki, w których jest, jest jako Black Five. Ogólnie to cały czas jest jako Black Five, ale ten. On miał tam czarn, czarn, na czarno, a nie na szaro, więc pomalowałem, a pomyślałem, a zrobię. I zrobiłem w R, czyli Railway Series. I ten. Jak drukowałem, no to potem zmieniłem kilka części na tym Jak tutaj widzimy w T V, w T V S Henio miał splashery, ale ten, okazało się, że te splashery, no, nie, no nie, po prostu nie wygląda tak fajnie, a w pierwszym sezonie bodajże chyba jeszcze tych splasherów nie miał, więc po prostu odczepiłem je. Tutaj widzimy, jak coś się drukuje. I właśnie wtedy zauważyłem, że bardzo miałem filamentu, jak tutaj widzimy. Więc ten. Skleiłem na razie to, co miałem i czekałem, oświałem i kupiłem filament. Tutaj jak widzimy, robiłem kocioł od Henia. Robiłem po prostu zwykły kocioł od Henia, ale ten, zauważyłem potem, że bardzo dużo filamentu żre ten, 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 ten kocioł, naprawdę. Wydrukowałem kocioł, a on tyle filamentu zeżarł, a tak ma, a, a ten. Potem okazało się, że kocioł był za wielki, więc musiałem zmniejszyć. To mnie bardzo wkurzyło, bo musiałem, zmarnowałem tyle filamentu. Nic. Zrobiłem kocioł i tak wyszło. Zrob-, jak widzimy tutaj jest tak, że on może zmieniać wy-, wi-, wygląd, bo on tam też chyba zmieniał, że, że tam jego model mógł zmienić z Black Five na ten inny. Zrobiłem po prostu tak o i zacząłem składać. Na, na początku wyglądało to świetnie, po prostu zrobiłem model, zrobiłem tutaj te lampy, pomalowałem na taki ciemny kolor, ale kable to było gówno po prostu. Te kable były tak chujowo zrobione, że jak zlutowałem te kable, no to po pewnym czasie one po prostu się u-, ułamywały. Po prostu się łamały w pół. Po prostu nie wiem jakim cudem, ale one zaczęły się łamać, te kable. I po prostu tego pe-, po prostu przestałem potem naprawiać to. I zmienię po prostu pewnie potem na inne kable, na, in-, na grubsze kable, które le-, lepiej wytrzymają. Ale tutaj widzimy, zacząłem już robić na oczy. Tutaj jak widzimy jest na oczy. I ten wygląd-, wyglądało to na razie te, bardzo wygl-, dobrze. Zmo-, zamontowałem serw-, serwo i tej, ten, to było okropne po prostu. Ja, ja nie lubię po prostu tych części tutaj. I to było chyba okropne po prostu. Ja nienawidziłem tych kabli. One były okropne, wkurzające i nie lubię. Jak tutaj widzimy, już są oczy. Trochę za małe zrobiłem, ale ten... Niech takie już będą. To jest pierwszy prototyp akurat twarzy do Henia. Wygląda dobrze, ale wyrzuciłem go potem. Na, na razie byłem zadowolony z tą wersją Henia po prostu. Zrobiłem dwie twarze i oczy nawet działały, jak tutaj widzimy. Byłem po prostu zadowolony na razie.
Potem domalowałem jeszcze linię. Zrobiłem kilka twarzy, domalowałem linię. Jak widzimy. I byłem zadowolony po prostu. Wyglądała pięknie, zrobiłem większe tłoki, bo tamte były za małe. Byłem zadowolony po prostu. Ale okazało się, parę rzeczy źle zrobiłem. Jak widzimy, koła musiałem zrobić większe, bo były za małe o jeden centymetr i cały spód musiałem przebudować. Po prostu było, było to po prostu okropne. Musiałem przebudowywać cały spód. Zajęło mi chyba to dzień albo dwa. To było bardzo wkurzające, kiedy musiałem to robić. Ale ten w końcu to zrobiłem. I jak widzimy, są teraz większe. Kupiłem też jakimś cudem, nie, nie wiem jakim cudem, ale jest plastik do kupienia i jak widzimy, zrobiłem większą kabinę i running board. Zmieniłem też, też przód, żeby wyglądał jak T V S, żeby po prostu było w kolorach R W S. I do teraz wygląda on tak. Jak widzimy, dałem jeszcze większe tłoki, bo były tamte jeszcze za małe. I zmieniłem...
To chyba byłoby na wszystko. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu.